Ty tam jakoś tak nie jedziesz?
Nie. Tu idzie wyjść?
Ty?
No.
No, no to raczej będzie ciężko.
A, bo ty wszystko kontrolujesz. Jak ci się jeździ?
Fajnie.
Jesteś zadowolony?
No raczej.
A jeździsz z najwyższego punktu albo z połowy?
Z połowy, bo instruktor nam jeszcze nie pozwala.
A ty z połowy albo z najwyższego? Z połowy na razie.
Z połowy.
No, to bo to jest też, nie powiem, nie mała górka, nie? Tylko dla doświadczonych za, e, zawodników, proszę, jak sobie radzi. Kto to jedzie? Może pomachasz nam? Jak długo jeździsz na nartach?
To już raz tylko jeździłem, ale teraz już drugi raz przeszło.
Ale wcześniej jeździłeś?
Jakieś cztery lata temu.
Aha, i teraz po czterech latach znowu i, i radzi sobie.
E, Seti, teraz będziemy jechać na górę, mamy sobie brać grupę.
Na czym?
Na
Na górę samą.
Na samą górę pierwszy, a, pierwszy raz?
górę, tam na samą górę, do lasu.
Znaczy, ja teraz jadę trzeci dzień.
A na deskach jeżdżą tam na dole przecież. A ty sobie dajesz radę, ty świetny.
Czekajcie, kto na samą górę ma czekać? Kto jedzie na samą górę?
Co lepsze, koszykówka czy narciarstwo? Dlaczego? Zespołowa gra.
Kto jedzie na górę tutaj?
Cały czas się patrzy.
Ej!
Nie ma żadnego problemu. Jaką szybkością jechałeś?
O!
Ile? Dużo?
Tutaj, na bok. Chyba że chcecie z połowy, to idziecie. Czekaj, ja pojadę z tobą. Ale kto na samą górę, to tu czeka.
Chłopcy, myślicie, że takie jazdy na nartach to jest świetny trening, także, który może wam troszkę i w koszykówce pomóc?
Tak, Nogi pracują.
Ten ba- balans z ciałem, nogi pracują, silne mięśnie, nie?
Czekamy.
Sam się przekonałem.
Równowaga zdecydowanie, trzeba utrzymywać.
Dobra. Kto chce jechać na górę, zostaje tutaj.
Są gotowi, panie instruktorze, żeby z samej góry zjechali. Jak chłopcy szy szybko się uczą.
No, mają wyjście?
Nie, nie mamy wyjścia.
Dwa dni jeżdżą.
To, to zdolni, nie?
Bardzo zdolni.
Ale może jakby nie trenowali koszykówki, to by nie byli tacy sprytni.
Nie, sprawni są, nie ma problemu.
Ej, to na samą górę już możemy, tak?
Nie!
Z jaką szybkością zjeżdżałeś?
Kto chce, to tu stanął.
Szybkością jaką zjeżdżasz? dwadzieścia, czterdzieści kilometrów na godzinę, trzydzieści co najmniej, ale z samej góry.
trzydzieści. Nie, z połowy na razie.
Tu, tu się ustawiać, dobra.
Teraz idziesz do góry.
Nie, później idziemy
Teraz jedziecie.
Bierzemy tą grupę.
dopiero.
Teraz pyta się instruktora.
Teraz idziemy na górę?
Stawać tutaj.
No teraz, teraz. Chyba że jak się boisz, to nie musisz, możesz zrezygnować.
Ej.
Pod siatą się ustawić, prze, przejazd tu ma być. Tak jak ja stoję. Stajemy.
Jak było?
Świetnie.
Ile razy zdążyłeś już zjechać, z, e, tak jakbyś policzył?
dziesięć.
dziesięć razy, liczysz.
Nie liczę, ale tak około.
Szybkość, jaką rozwijasz szybkość?
Stajemy.
Gdybym to liczył z
A stara, stara się ty slalomy, a slalom gigant?
Ustawić się jeden przy drugim, wjechać do tyłu jak najbardziej, tu ma być przejazd. I teraz tak, przyjedzie pan Mirek. Kto chce, może zostać z nim tu na dole. Kto chce jechać na górę, ze mną pojedziemy na górę. Ruchy, ruchy z chlebkiem, zaraz.